No proszę, teraz właśnie wjeżdżamy w specjalny obszar gminy Lesznowola, miejscowość Mysiadło. Za chwilę zobaczymy wspaniałą drogę. No proszę, tak się zaczyna ta droga. Jest nawet do dwudziestu ograniczenie, także troszeczkę podwyższyłem, ale to jest obniżone. Tu była kiedyś kamera monitorująca, zresztą jest napis teren monitorowany, a tak wygląda tutaj okolica i jest następny garbik. Okolica wygląda tak. Proszę bardzo. To jest wszystko takie dość atrakcyjny teren dla owadów wszelkiego rodzaju. No, rowerzysta musi zdecydowanie uważać, bo może mu się wydarzyć. Oj, coś mi się tu odpięło. To, a, teraz włączyłem zasilanie. To może, no, przekroczyć tą dozwoloną prędkość i już zostanie. Proszę rozejrzeć się na prawą stronę, na lewą stronę. No, jest to wspaniały pokaz. Cholera, źle dotknąłem. Pokaz przyrody po prawej stronie naturalnej, jeszcze nie ucywilizowanej. Po lewej stronie to samo. Jesteśmy w tej chwili, no już minęliśmy półmetek tej drogi. Za chwilę do, dojedziemy do wspaniałego ronda. Cały czas obowiązuje nas prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę. No i taką staram się tutaj uzyskać. Mamy następnego chłopka. Tak jest, z przeciwka jedzie też pojazd, utrzymuje prędkość. No, stanowimy, no, możemy stanowić zagrożenie dla, rzeczywiście dla przechodzących żabek, skaczących, przechodzących. No i innych tego typu stworzone, które będą chciały się przedostać przez, przez tą jezdnię, bardzo dobrze wykonaną, zachowaną. Te garbiki są co roku tak jakoś e, przekładane na lewą stronę, później znowu na prawą i jakby się ukorzeniały. Także zakończyliśmy tą trasę. Proszę bardzo, zrobimy rundkę. Rundkę wokół ronda. Tam jest Centrum Edukacji. Tu jest dalsza część Mysiadła, ale wjedziemy jeszcze z powrotem na tą samą drogę. Proszę bardzo, jest pełna informacja, co to za droga. Szczególnie wyboista, uwaga, uwaga, dwadzieścia na godzinę. Po prawej stronie, no jakieś wiele hektarów No tak jakby to był rezerwat, może trochę śmietnika, śmieci jakichś tu przywiezionych. No nic się nie dzieje, prawda? Muszę utrzymywać tą prędkość dwadzieścia godzin na godzinę. A tu któryś już, już garbik przejechałem. Jest za to kolejny. Op. No, gdybym jechał szybciej, no mógłbym narazić się na... A tutaj była swego czasu taka, taka okazjonalna trybuna. Dzieci tu biegały po tym polu. No jakiś był taki wyścig w plenerze. No i to była chyba taka, taka końcowa, jakby końcowa część tego biegu z trybuną dla, dla jakichś tam postaci bardzo ważnych, które mogły oglądać to no, z wysokości, tak? Trudno to oglądać z płaszczyzny drogi, bo pozarastane jest niesamowicie. Praktycznie nic nie widać, co się dzieje, no, no tak to się dzieje. No, czasami odbywały się takie jazdy motocyklami terenowymi. No jest następny hopek. dwadzieścia na godzinę utrzymane. Tak jest. Zbliżamy się już do końca tej, tej bezpiecznej w tej chwili trasy. No tutaj też jakieś pozostałości po, po obszarze do treningu na, na, na motocyklach, na skuterach i, i kładach. No i mamy tutaj ostatni garbik. Dojeżdżamy do ulicy Puławskiej. I to jest, dziękuję na tym.